Stop! Wróć. Dzisiaj tu. Swój kanał założyłem 24 listopada, 10 lat temu. Wtedy aplikacja YouTube'a wyglądała tak. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego akurat aplikacja, a nie strona. Otóż tego samego dnia dostałem swoje pierwsze w życiu urządzenie z Androidem. Dostałem je stosunkowo późno na tle moich kolegów i koleżanek, choć że bardzo dobrze wiemy, jaka była wtedy technologia smartfonów i tabletów. Takie urządzenia nie były jeszcze nośnikiem wszelkiej informacji, jak to mamy dziś. Wtedy takie media jak telewizja miały się jeszcze bardzo dobrze, a smartfonów i tego typu technologii używała przeważnie młodzież uczęszczająca do ówczesnego gimnazjum. No, dziś to wielka przepaść. Z tego powodu, że nikt w domu nie wiedział, jak używa się czegoś takiego jak tablet i nikt nie mógł mi pomóc, metodą prób i błędów sam stworzyłem konto i w taki sposób powstał ten kanał. Nie istniały wtedy ani shortsy, podbicia, promowania, posty społeczności, ani tym podobne. Tylko czyste dodawanie filmów. Ja nie byłem aż taki zielony, wiedziałem, co to jest YouTube, oglądałem na nim filmy, nie mając konta, więc od razu zapragnąłem stworzyć swój własny film. Niedługo po tym film dodałem. Był on nagrany drugim smartfonem, można by to rzec. Obecnie jest on ponoć jakimś białym krukiem, nie wiem dlaczego. Kamera z niego była skierowana na tablet i tak leciał film. Później robiłem drugą wersję tego samego filmu, potem trzecią i ta została jako oficjalna. Wszystko dotyczyło się jednego, mianowicie był to filmik z gry. Jednakże pierwsza wersja była nagrana telefonem. Cóż, montować nie potrafiłem. Tak naprawdę moja pierwsza przygoda z montażem wydarzyła się z moją siostrą cioteczną. Montowaliśmy teledysk, było to w Movie Makerze w roku 2012, lecz od tamtej pory minęło sporo czasu i ja po prostu nie potrafiłem sam tego robić. Więc najprostszym było dla mnie właśnie nagranie innego urządzenia. Pamiętam, gdy cieszyłem się z mojej pierwszej subskrypcji. Później jednak poznałem program do nagrywania. Jednak zacząłem dodawać o wiele więcej filmików. I działo się mnóstwo różnych sytuacji. Potem zaczęło się robić coraz lepiej lub gorzej, ale o tym kiedy indziej. Wiem, że nie jest nas za dużo. Obecnie nie wiem nawet, kto mnie ogląda, ale jeżeli ktoś trafił na ten film, Lub mnie subskrybował i w tym momencie pojawił mu się ten film. Chcę powiedzieć tym osobom dziękuję. Jestem po prostu wdzięczny za to, że YouTube pozwolił mi na moc podzielenia się z innymi tym, co chcę, tego, co czuję, bo w końcu do tego została stworzona ta platforma. Minęło już tyle lat, tyle się pozmieniało. Tyle się pozmieniało, ale kanał jest ten sam. Dziękuję za to, że ze mną jesteście. Do zobaczenia za 10 lat.